Wszyscy mówią, że kebab to z lokalu, z budy jakiejś i tak dalej. A co jeśli zrobimy dobrego kebaba z produktów z Lidla? Sprawdźmy to. Zasada prosta. Tylko produkty z Lidla. Zero innego kombinowania. Zaczynamy! No nic, jak nie ma bułki, to zrobimy kebaba na plackach z tortilli. No nie mam wyjścia. A liczyłem, że znajdę takie fajne bułki okrągłe, bo widziałem je tu parę razy, ale to nic, na razie to będzie dobre. A więc całym sercem kebaba to jest mięso. Przejdźmy na dział mięsny, poszukajmy czegoś, czegoś dobrego, żeby to mięso było naprawdę dobrej jakości, coś fajnego i dobrego. Myślę, że Rosbèf będzie idealnie leżał w moim kepsie. Ale przydałoby się troszeczkę tego kepsa wzbogacić i zrobić dwa rodzaje mięsa. Najlepiej dorzućmy jakiegoś kurczaka. Drugim mięsem to będzie mięso z nogi z kurczaka. Czyli pieczywko mamy, mięsko mamy. Yy, przydałoby się jakieś warzywko do tego całego kepsa. Przede wszystkim przydałaby się jakaś sałata, najlepiej lodowa. Elegancko. Cebulkę mamy. Myślę, że jak wjedzie kapusta czerwona, to też będzie dobra sprawa. Kebab bez ogórka to raczej nie jest kebab. Ale sałata lodowa, ogórek, kapusta, ogóreczek i cebula to troszeczkę za mało by było z warzyw. Urozmaicimy go na przykład w pomidorka. Że malinowe jak najbardziej się nadają. Dodadzą swego fajnego smaku. Troszkę pikantności. Papryczka chili wjedzie jak najlepiej. Jest sos czosnkowy. Myślę, że będzie dobry. No i jeszcze coś bardziej podchodzącego pod kepsa. Myślałem, że znajdę może sos algierski, ale niestety takiego tutaj dzisiaj nie ma. To weźmiemy sos do tortilli. No i myślę, że produkty wszystkie już mam. Idziemy, zapłacimy, zobaczymy, ile wyszło za to wszystko. I czy to się bardziej opłacało robić samemu, czy lepiej było dziś pojechać na miasto i zjeść w miarę dobrego kepsa. A jak wyjdzie mój? Czas najwyższy pokaże. Lecimy do kasy. Zakupki ogarnięte. Jedziemy do domu.
I zobaczymy, co z tego dobrego wyjdzie. Cenę za produkty oczywiście Wam podam w domu, bo jeszcze dodatkowo musiałem coś dokupić, co się nie wlicza w koszt produkcji dobrego kebaba, ale to za chwilę. Przemieszczamy się tymczasem do kuchni. I za te produkty, które tutaj widzicie, zapłaciłem osiemdziesiąt dwa złote i osiemdziesiąt groszy. Także nie jest dużo. Mam nadzieję, że z tego wyjdą przynajmniej trzy dobre kebaby. Mięsa mamy dwa różne, dlatego je na początek delikatnie przymrożę, żeby je pokroić w cieniutkie plasterki, a potem doprawimy i to wszystko wyląduje na patelni. A więc biorę się już za robotę. A dopóki dla mnie się troszkę mięso przymrozi, przygotuję sobie teraz warzywa, które dodamy do mego zajebistego <laughs> kebaba. Robimy z placków tortilli. Zobaczymy, jak to będzie smakowało, czy to będzie miało w ogóle jakikolwiek podjazd do takiego kebaba, którego sobie zamówimy w każdej pierwszej lepszej kebabowni i w ogóle. Na pewno będzie dużo smaczniejsze mięso, bynajmniej od tych, co podają w większości, tak zwana kula mocy. Ale to już wiecie dokładnie, o co chodzi, więc nie przeciągając, mój kebab troszeczkę będzie inny. Mianowicie dodam czerwonej kapusty. Dlaczego? Bo bardzo uwielbiam w kebabach, w zapiekankach, w hamburgerach, tych takich z, z takich typowych budek, jak jest czerwona kapusta. No i w kebabie też bardzo lubię. A oprócz czerwonej, tak jak widzieliście, pomidor, papryka chili, ogóreczek oraz sałata lodowa. Myślę, że jak połowę starkuję, to dla mnie jeszcze zostanie trochę część do obiadu, do jakiejś suróweczki. Jak się kamery poprzestawiały. Trzemy ją na tych grubych oczkach. Z polskiej niby hodowli. Zawsze go obieram i wtedy dopiero kroję. Pomidorek. Jak ma być wypasiony kebab, to musi być sałata. No i teraz najważniejsze, to trzeba przetestować tą paprykę, czy ona jest naprawdę pikantna. W zależności jaki ma stopień pikantności, tyle jej dodam. Będzie mało, to podejrzewam, że pójdzie cała. No, a jak będzie ostra, no to połowę damy. Też powinno być dobrze. Dupy nie rozerwie w końcu. No ale jedna taka sprawa, że ponoć od spodu jest najsłabsza, a najmocniejsza jest tutaj na samej górze. Jaka prawda? Tego nie wiem, dlatego spróbujemy na początku od dołu. Smakuje, jakby czerwoną paprykę jadł. Zero pikantności.
Ale już jest ona taka nie chrupiąca, fajna, tylko taka miękka. Spróbujemy ją od góry teraz. Kiedyś na przykład paprykę to swoją hodowałem. Kupiłem w Biedrze cztery papryczki, powyciągałem pestki i w lutym wysadziłem i było bajera. O, w sumie jest luty, można zrobić swoją paprykę. O! Dobra, to teraz test papryki od górnej strony. Jest moc. Jest moc, będzie dobrze. A więc mięsko mamy już takie, jak powinno być do krojenia. Więc zaczynamy całą tą przygodę od krojenia. Więc ładny kawałek wołowiny. I teraz nożem to cieniu, na cieniutkie plastry. Wołowinka Rosbèf jest już pokrojona. To teraz czas pokroić troszkę kurczaczka. Mam nadzieję, że taki jeden kawałek dla mnie w zupełności wystarczy. I tak samo cieniutko. Mięso gotowe, czas najwyższy je przyprawić, żeby miało lepszy smaczek. Damy troszkę soli, pieprz czarny, przyprawa kebab gyros, czosnek, pieprz cayenne, paprykę czerwoną i dodam odrobinę kminu rzymskiego. Obydwa mięska zostały posypane przyprawami. Teraz czas na trzecie, odstawić dosłownie na pięć minut i zaczniemy od smażenia wołowiny, ze względu, że ją dużo krócej trzeba smażyć, a następnie podsmażymy trochę kurczaka. Wrzucamy wołowinę dosłownie na bardzo krótki okres. Myślę, że całość nie powinna mi zająć nie więcej niż półtorej do dwóch minut max. Kurczaka można na tym samym oleju robić. Mięsko mam już przygotowane, pomieszane bardzo ładnie. Wołowina soczysta, kurczak również, ale już sam zapach to daje tak, że bez niczego te mięso by szybko zginęło z tego talerza. Dobra, czas najwyższy przygotować, przyrządzić, jak zwał, tak zwał, mego kebaba. Bo to będzie tortilla pszenna. Zrobimy to na dwóch plackach, żeby był ciutkę, ciutkę większy. A następnie wrzucimy to do piekarnika, gdyż nie mam takiego piekacza normalnego.
A z drugiej strony on mi na patelnię nie wejdzie. Damy na początek troszeczkę kleju, żeby podczas zwijania nam się on nie rozlecił. Powiem, że sam czosnkowy jest spoko. No i oczywiście musi być sałata, jak nie, jak nie inaczej. O, na sałatę damy mięsko. Myślę, że z dwóch placków tortilli jako jeden kebab to wyjdzie dwa takie wielkie kebaby z tego mięsa, które usmażyłem. Ale damy tak troszeczkę na bogato, to ma być kebab, nie jakaś tam tortilla bez mięsa. Następnie to damy sosem czosnkowym. O, w ten sposób. Teraz położymy trochę ogóreczka. Damy troszkę kapustki. Ja uwielbiam osobiście kebaba z czerwoną kapustą. Nie dla każdego to pasuje, ale dla mnie jak najbardziej. Trochę cebulki, bo jakby inaczej kebab bez cebuli w środku. No niektórzy nie lubią na przykład. I na górę damy tutaj pomidorka. Może nie wygląda to najbardziej estetycznie, ale ja nie jestem zawodowym kucharzem. Ja na co dzień nie robię kebabów, na co dzień mało co się gotuje. Czasami tak, czasami nie. Ale już kebaba to praktycznie dawno nie przygotowałem. Ostatnim razem jak pokazywałem, e, chyba był na lawaszu. I też chyba było podobne mięso. No dzisiaj na tortilli. Do wyostrzenia dorzucimy jeszcze troszkę papryki chili. Nie za dużo. Może tyle, może jeszcze troszeczkę. I polejemy na koniec sosem z tortilli. Szkoda, że nie było algierskiego. Algierski jest dla mnie dużo smaczniejszy, ale ten spróbujemy. Też się będzie dobrze komponował. Tak się prezentuje mój kebab. Teraz kwestia jest tylko tego typu, żeby go zawinąć, żeby mi się to nie rozpierdzieliło. Poczekamy, aż się nagrzeje piekarnik, wrzucimy na parę minut dosłownie do piekarnika, owiniemy folią i będziemy wpieprzać. Więc jakby tu zrobić, żeby go teraz dobrze zawinąć? Trochę to skomplikowane, ale myślę, że damy radę.
Tak się prezentuje mój kebab. Trochę ciężki, tutaj troszkę mocniej zbite. No i minęło około sześć, może siedem minut. Czas najwyższy wyciągnąć to z piekarnika, zawinąć folię. No i oczywiście konsumpcja. Ładnie podgrzane. Fajnie się tortilla spiekła. Tak mój wygląda kebabik. Sprawdźmy, ile on waży. czterysta dziewięćdziesiąt sześć gram. To teraz trzeba sprawdzić, jak ten mój kebab będzie smakował. Czy będzie lepszy od takich normalnych kebabowni z mięsem typu kula? Czy będzie coś wybitnego? Czy warto przede wszystkim było tyle czasu marnować, żeby zrobić sobie sam, samemu kebab? Otwórzmy i spróbujmy. Ale zapach. No szkoda, że nie było bułki. No tak żałuję, w bułce już dawno nie jadłem, ale taki był plan. Jeszcze ciepły. Mm. Paruje. Pierwszy gryz. Od razu wyczułem sos czosnkowy. No i oczywiście troszeczkę gdzieś tam na ząbek poszło mięsa. Gryziemy w takim razie dalej. I teraz już fajnie czuję połączenie czerwonej kapusty z dodatkiem innych warzyw plus mi-, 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 mięsiwa. W przekroju widać czerwoną kapustę, sałatę i gdzieś tam, gdzieś tam delikatnie jest troszeczkę widoczne mięso. Ale to jeszcze dla mnie mało, żeby ocenić, czy on naprawdę jest dobry. Czekajcie. Mm. Czym dalej wjeżdżam w niego, tym bardziej mi smakuje. Dobre, soczyste mięso. Naprawdę dobrej jakości. To nie byle co. Naprawdę mi to smakuje. I wychodzi na to, że można zrobić dobrego kebaba z produktów z sieci Lidl. Ile jeszcze mi wyjdzie? Obstawiam, że taki duży jeszcze jeden mi wyjdzie. Jedyne co mi zabraknie to wołowiny, bo kurczaka jeszcze mam w zapasie na dwa kebaby, ale niestety wołowiny nie mam już. Jedynie mogę dorobić jeszcze z kurczakiem. Moja taka opinia? Warto, jeżeli chcesz mieć się naprawdę smacznego, dobrego kebaba i przynajmniej wiesz, co w nim jest w środku. To naprawdę jest bardzo dobre. Jeszcze raz mówię, bardzo, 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 ale to bardzo zajebiste. No i to tyle by było. Mam nadzieję, że następny kebab, jaki tu wykonam dla Was, to już będzie z konsumpcją pana Pawła. O!